Połączył ich wiek, miasto pochodzenia i pasja do sportu.
Jesteśmy oboje z Łodzi, dodatkowo, dodatkowo e, mamy tyle samo lat, jesteśmy rocznik dziewięćdziesiąty, więc e, dużo, dużo rzeczy nas łączy.
Jerzy Janowicz, najlepszy obecnie polski tenisista, został twarzą Towarzystwa Ubezpieczeniowego UNIQA.
Podpisaliśmy umowę na dwa lata. Będziemy wykorzystywali wizerunek Jerzego Janowicza w, naszych, w naszej kampanii reklamowej, którą chcemy uruchomić e, pewnie w maju, czerwcu. E, no, będziemy używali e, wizerunku Jerzego Janowicza również w naszych materiałach produktowych, e, w, w, w kampanii telewizyjnej, billboardowej.
UNIQA została nie tylko sponsorem, ale i ubezpieczycielem naszego tenisisty.
Kariera sportowca jest bardzo trudna i właśnie potrzeba odpowiedniego partnera od ubezpieczeń. No i firma UNIQA wydaje mi się, że jest najbardziej solidną firmą. Zaufałem im w stu procentach. No i mam nadzieję, że będziemy zadowoleni z naszej współpracy.
Współpracy, która ma na celu między innymi odmłodzenie wizerunku marki.
Jerzy Janowicz faktycznie trafia do zupełnie innego, tak w cudzysłowie powiem, elektoratu, ponieważ jest takim idolem dla ludzi młodych w wieku od piętnastu może do trzydziestu pięciu lat, a to jest bardzo interesujący, bardzo interesująca grupa docelowa dla, dla ubezpieczycieli. Jednocześnie grupa, do której trudno trafić tradycyjnymi kanałami komunikacji.
UNIQA jest kolejną polską firmą, która zdecydowała się na współpracę z polskim tenisistą. Coraz lepsze wyniki uzyskiwane przez naszych reprezentantów w tej dyscyplinie sprawiają, że zainteresowanie potencjalnych sponsorów rośnie. Jerzy Janowicz wierzy, że to dopiero początek prawdziwego boomu na tenisa w naszym kraju.
Przeżyłem najlepszy okres polskiego tenisa w historii, więc mam nadzieję, że inni sponsorzy będą szli właśnie śladami takiej firmy jak UNIQA, którzy zainwestują jakieś tam pieniądze, żeby po prostu wypromować jakiegoś zawodnika. Przy okazji czerpią z tego jakieś korzyści. Zaczęło mi się grać naprawdę nieźle, poukładałem sobie wszystko. Mam nadzieję, że przez to, co teraz osiągnąłem na początku tego sezonu, nabiorę pewności siebie, dołożę do tego właśnie teraz dwa tygodnie ciężkich przygotowań. Mam nadzieję, że już na Indian Wells pokażę dobry tenis.